Witajcie jeszcze przed majówką. Zanim podejmiecie jakieś ostateczne decyzje zakupowe, to zapraszam Was do kategorii nakolanniki Diggers. To są właśnie te maleństwa, które wielu, wielu z Was przypadły do gustu. Nakolanniki z przegubem, dzięki czemu są mega wygodne. W środku żelowa wkładka, możliwość regulacji i bardzo szybkiego odpinania, zapinania. Możecie w nich śmiało długie godziny pracować, ale i przemieszczać się i jeździć samochodem bez ściągania ich. One są tak wygodne. Teraz kupując, decydując się na nakolanniki w majówkę, możecie zrobić zakup w zestawie, czyli kupując nakolanniki kliku, klikacie kupnij w zesta- kupuj w zestawie i otrzymujecie taką świetną polówkę w gratisie. Polówka taka jak mam właśnie dzisiaj na sobie, z logiem Diggers, z logiem Baltic, więc jak nie skusić się właśnie na taką promkę, bo rzadko co dostajemy tak naprawdę w życiu gratis, więc nakolanniki w zestawie ze świetną koszulką zapraszam do baltic B H P kropka p l.